Hej, siemaneczko, z tej strony Wyder. Dziś bym chciał wam pokazać, jak zrobić taki naszyjnik. Ja go miałam teraz na głowie i zrobiłam go pięć minut temu i pomyślałem, że od razu nagram film na YouTube'a, jak stworzyć taki naszyjnik z Harry'ego Pottera. A więc tak, powiem wam. Zostawcie suba, suba z dzwoneczkiem, żeby przychodziło do was powiadomienia i łapkę w górę. Ja wam mówię, jak to zrobić. A więc najpierw musicie wziąć gorący klej i podłączyć go do prądu. Jak podłączycie go do prądu, to yy, no, narysujcie sobie gorącym klejem, nie ołówkiem, nie kredką, tylko gorącym klejem. Narysujcie na, na papierze takie, wiecie co, no, no tą insygnię śmierci, pelerynę nie, nie, niewidkę, czarną różdżkę i kamień wskrzeszenia. Widzicie? Tak. I musicie tak to narysować. To musi być w miarę duże, bo jak będzie małe, to nie wiem, czy wam to wyjdzie. Wyjdzie. Dobra. Jak to zrobicie, to musicie wziąć nóż. Nie, najlepiej, żeby to nie był nóż duży. No, taki o gdzieś. Taki, no taki mały trochę. I wtedy bierzecie swój, znaczy najpierw bierzecie nożyczki, wycinacie na papierze kawałek papieru, y, gdzie jest narysowany ten, ta insygnia śmierci. No i wtedy wycinacie małym jakimś nożykiem sobie tutaj o wszystkie te brzegi, gdzie jest kartka. Tutaj o, tutaj i tu. To wtedy macie taki, taki, takie o coś narysowanego bez tego, bez kartki, no nie? No i wtedy wycinacie sobie tutaj te boki, hop, i jeszcze tu, hop, hop, hop. Jak to zrobicie, to są teraz dwie opcje. Albo robicie sobie tutaj dziurkę i wsadzacie sznurek i zawiązujecie, albo jak to przyklejacie to gorącym klejem. Ja akurat przykleiłam gorącym klejem, ale najpierw zrobiłam dziurkę, ale ta dziurka, wiecie co, nie chciała mi działać, więc przykleiłem gorącym klejem. No i co? To by było na tyle. Fajny naszyjnik. Możecie sobie zrobić sobie. A więc co? Miłego, pa.